W tym zadaniu należy udowodnić, że dla każdej liczby całkowitej n następujące wyrażenie liczbowe przy dzieleniu przez pięć daje resztę dwa. Żeby to zrobić, to wystarczy pokazać, że to wyrażenie da się zapisać w postaci pięć razy jakaś liczba całkowita plus dwa. No bo wtedy taka liczba przy dzieleniu przez pięć da nam tę liczbę całkowitą, powiedzmy, że to jest k i napiszmy, że ma należeć do liczb całkowitych, no i da nam jeszcze resztę dwa. Zatem wszystko, co musimy zrobić, to na początku uprościć to wyrażenie maksymalnie i to jest dla nas pierwsza dobra informacja, ponieważ jeżeli podniesiemy do kwadratu i dodamy jednomiany podobne i uprościmy takie wyrażenie do takiej najprostszej możliwej postaci ogólnej, to za to w tym zadaniu już mamy jeden punkt z dwóch. Także nawet nie umiejąc potem uzasadnić, że takie wyrażenie da się zapisać w takiej postaci, to podnosząc do kwadratu i upraszczając już mamy pięćdziesiąt procent punktów z tego zadania. No to podnieśmy do kwadratu. Wzorem skróconego mnożenia trzy n do kwadratu to jest dziewięć n kwadrat, plus teraz podwojony iloczyn dwa razy pięć to dziesięć, razy trzy n to będzie trzydzieści n, plus jeszcze pięć do kwadratu, czyli plus dwadzieścia pięć, plus dalej mamy jedenaście n kwadrat bez zmian, minus osiemnaście. No i teraz kwadraty dodajemy z kwadratami, dziewięć n kwadrat plus jedenaście n kwadrat to dwadzieścia n kwadrat. No i trzydzieści n mamy tylko tutaj, no to piszemy plus trzydzieści n i jeszcze plus dwadzieścia pięć minus osiemnaście to jest plus siedem. No i za doprowadzenie do takiej postaci już mamy jeden punkcik, a teraz żeby dostać drugi punkcik, to wystarczy pokazać, że to wyrażenie da się zapisać w takiej postaci. No i do tego celu wystarczy, że tę siódemkę zamienimy na pięć plus dwa. Wówczas będziemy mogli z tych trzech wyrazów wyciągnąć piątkę przed nawias i napiszemy, że mamy pięć razy i w nawiasie z dwadzieścia n kwadrat zostanie cztery n kwadrat, z trzydzieści n zostanie sześć n. No a z pięciu zostanie po prostu jeden, no i do wszystkiego jeszcze dodajemy dwa. No i to wyrażenie, które mamy tutaj, oczywiście należy do liczb całkowitych, czyli pokazaliśmy, że naszą liczbę jesteśmy w stanie zapisać jako pięć razy jakaś liczba całkowita plus dwa, no i to kończy dowód tego zadania.